Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Wczoraj dokonując podsumowania zestawień, które prowadziłem, między innymi spółek z WIG dwadzieścia, z O Z E, z gamingu, czy na przykład z sektora bankowego. I właśnie jeżeli o sektorze bankowym mówię, to od razu sobie przypomniałem, że jutro z samego rana o godzinie siódmej rano wleci kolejne nagranie do przeglądu sektorowego, gdzie właśnie wszystkie spółki sektora bankowego będę omawiał, tak więc warto być na tym nagraniu. Dzisiaj również przegląd sektorowy wleciał, gdyż jest to miejsce, gdzie najczęściej mamy okazję poznawać poszczególne indeksy, spółki, sektory, gdzie omawiam te poszczególne oczywiście spółki, tak więc jak na przykład nie masz czasu z racji obowiązków dnia codziennego przeglądać i być na bieżąco, co ciekawego gdzieś na poszczególnych wykresach, to to jest idealne miejsce dla Ciebie, w którym powinieneś się znaleźć. Dodatkowo mamy również spółkę tygodnia, która już bardzo ładnie dała się zeskalpować w dniu dzisiejszym, tak więc gratuluję, jak ktoś to zrobił. A dzisiaj czas na podsumowanie, już ostatnie, bo dzisiaj zajmiemy się M W I G czterdzieści, zajmiemy się S W I G osiemdziesiąt, czyli bardzo ważnymi indeksami. Małe i średnie spółki z G P W dzisiaj wlecą i zastanowimy się, dokąd to oczywiście wszystko zmierza, które spółki warto mieć na radarze, a które nie. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to na pewno warto pozostać, kliknąć dzwoneczek oraz subskrypcję, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakąś swoją opinię właśnie na temat spółek z M W I G czterdzieści bądź też S W I G osiemdziesiąt, które według Ciebie warte są uwagi w najbliższym czasie, to koniecznie podziel się tą swoją propozycją w komentarzu i będę wdzięczny oczywiście, jak zostawisz hashtag czy to M W I G czterdzieści czy S W I G osiemdziesiąt w komentarzu, tak aby również pozostawić po sobie ślad. I teraz już nie przedłużając, od razu przechodzimy do konkretów, czyli zestawienia, które prowadziłem. Popatrzmy, co ciekawego dzieje się w wyliczeniach. Mamy zestawienie obrazujące nam pół roku, dwanaście miesięcy i tym tutaj będziemy operować w dniu dzisiejszym, ale jako ciekawostka również interwał dwudziestoczteromiesięczny, czyli będziemy widzieć, czy w przeciągu dwóch lat spółka miała okazję kontynuować swój trend, czy też nie, i czy ewentualne załamanie tego trendu nastąpiło. Tak więc no, z racji tych cyfr, które tutaj widzimy, możemy sobie mnóstwo rzeczy wyciągnąć. Jak ktoś jeszcze potrafi łączyć kropki, do tego dorzuca oczywiście informacje, śledzi na bieżąco kurs, potrafi również pochylić się nad wykresem i ma na to czas, no to myślę, że mnóstwo ciekawych wniosków może z tego tytułu wyciągnąć. I zobaczmy, co się działo na M W I G czterdzieści. Wiemy, że to jest indeks, który już bardzo ciekawie zaczął odbijać, czy to na dzisiejszej sesji, czy to wczorajszej sesji. Dzisiaj również Stany ruszyły do boju, tak więc zobaczymy, bo sporo informacji przed nimi, w jakich nastrojach będą prowadzić te ruchy, ale wiadomo, że średnie spółki cieszą się zainteresowaniem inwestorów, małe również, tak więc zobaczymy, dokąd to wszystko doprowadzi w pierwszym kwartale tego roku, który pewnie będzie ciekawy. Jeżeli chodzi o rekordzistów, no to myślę, że doskonale znana spółka Bumech, którą w mojej opinii na pewno warto śledzić, sto sześćdziesiąt siedem procent dała zarobić. Jak ktoś zarobił, może nie tyle, ale chociaż zeskalpował cokolwiek z tego ruchu, to gratuluję, można się pochwalić w komentarzu. Druga spółka to X T B, która na fali zmienności oczywiście rynkowej też zarabia krocie i dziewięćdziesiąt dziewięć procent dała stopę zwrotu dla swoich inwestorów. Bogdanka też pięknie odreagowała i też ostatnio było ciekawe odbicie, sześćdziesiąt trzy procent i Bogdankę też trzeba obserwować, czterdzieści na handlowym, Budimex trzydzieści dziewięć, Zepak trzydzieści cztery i popatrzmy, tutaj już nie będę oczywiście przedłużał, bo można sobie zatrzymać, ale to co ciekawe, na czterdzieści spółek w roku dwa tysiące dwudziestym drugim tylko, zaledwie można powiedzieć, piętnaście było z wynikiem rocznym dodatnim. No raczej to pokazuje, że nie był to zbyt udany rok, patrząc całościowo ogólnie na M W I G czterdzieści. No ale popatrzmy, bo tutaj oczywiście warto sobie zerknąć, zatrzymać na interwał sześciomiesięczny, bądź też właśnie dwuletni, bo jak widzimy, bardzo ciekawie na przykład wygląda Bumex z perspektywy dwóch lat, bo tutaj mamy przepotężny wzrost tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt osiem procent, czy X T B sto siedem, sto osiemdziesiąt jeden. Bogdanka, może zaraz to przesortuję, jak skończymy dwanaście miesięcy, jako ciekawostka zobaczymy, które spółki, można powiedzieć, utrzymały ten swój trend w tak już wydłużonej ramie czasu. Jeżeli chodzi za to o takie spółki, które konsolidowały, popatrzmy, i też było ich kilka, i tak w sumie do dziesięciu procent, jak widzimy, było ich siedem, w tym Famur, Intercars, LiveChat, Autopartner, Develia, Comarch czy też G P W. I jak widzimy, no, ci inwestorzy, którzy uwierzyli w te spółki na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to raczej aż tak mocno nie byli tutaj na minusie, jeżeli chodzi o spadki, które wygenerowały te spółki, licząc pewnie, a może już te spółki odbiły, tak żeby wyjść na jakiś plus. Za to największym minusem, no nie ma się co dziwić, oczywiście spółka Kernel, wiemy jak cały indeks reagował, wczoraj go również podsumowałem, sześćdziesiąt dziewięć procent na minusie, Mabion sześćdziesiąt pięć procent na minusie, T S Games sześćdziesiąt procent, Data World pięćdziesiąt dziewięć procent, Mercator czterdzieści dziewięć procent, czy Millennium czterdzieści cztery procent, czy Grupa Pracy na przykład czterdzieści procent, więc widzimy, że to są potężne, bardzo znane spółki, które i tak, i tak w większości przypadków, jak nie wszystkie, i tak warto śledzić. Pewnie już co niektóre zaczęły odbijać, ale warto również je mieć na radarze. No to popatrzmy sobie z tego interwału dwuletniego, no bo jak inwestowanie długoterminowe, to popatrzmy, czy w ogóle miało to sens. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jak widzimy, Bumex dał najwięcej, Asbis dwieście trzydzieści siedem, sto siedemdziesiąt jeden mamy na Bogdance, czy Zepak sto czterdzieści osiem, powyżej stówki również handlowy, X T B, Alto. Tak więc sytuacja naprawdę dosyć ciekawa na spółkach z M W I G czterdzieści. Wykres samego indeksu wygląda również bardzo ciekawie. Dzisiaj na podsumowaniu sesji na moim drugim kanale również go pokazywałem, tak więc no zobaczymy, trzymajmy kciuki, bo wygląda to naprawdę dosyć ciekawe i może się skończyć obficie w pierwszym kwartale. Jeżeli chodzi o S W I G osiemdziesiąt, też popatrzmy sobie na maluchy, jak one reagowały. Zestawienie obrazuje te same wartości w przypadku interwałów czasu, przez które będziemy patrzeć na te spółki. Tak więc po lewej oczywiście sześć miesięcy, w środku mamy rok i dwa lata po prawej stronie. I zobaczmy, które spółki w rok na S W I G osiemdziesiąt, czyli na tych małych spółkach, dały najwięcej zarobić swoim inwestorom. Myślę, że na pewno doskonale wszystkim znana, niekwestionowana gwiazda G P W w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jest to spółka Sanex pięćset czterdzieści procent, Votum sto osiemdziesiąt trzy procent, Sygnity sto czterdzieści cztery procent, Arctic sto czterdzieści trzy procent, Unimot sto dwadzieścia cztery procent, Lubawa sto sześć procent. To są już spółki przegrzane.
rynek oceni to w tym roku, czy ewentualnie popadną w jakiś trend wzrostowy. Zobaczymy, czy będą jakieś kontynuacje po ewentualnych zejściach korekcyjnych. Tak więc myślę, że te spółki na pewno, skoro cieszyły się zainteresowaniem inwestorów, trzeba bacznie śledzić i obserwować, żeby czasami się nie zakończyło jak po spektakularnych rajdach, co po niektórych sektorów w ubiegłych latach. Pamiętamy, co się wydarzyło. Tak więc tutaj w szczególności również trzeba być czujnym. Kolejna spółka, też doskonale znana z O Z E, Foton osiemdziesiąt trzy procent czy Getin siedemdziesiąt cztery procent. Tutaj mamy dosyć ciekawe odbicia, ale jak widzimy, tych spółek było znacznie więcej, jeżeli chodzi o takie pozytywne, nawet spore odbicia, przynajmniej w tym pierwszym ekranie, który nam tutaj się tutaj mieści, bo jak na, podsumujemy, na osiemdziesiąt spółek było tylko dwadzieścia cztery z wynikiem dodatnim. I popatrzmy sobie na takie skrajności również pod kątem tej małej zmienności w interwale rocznym. Bo jak widzimy, tutaj zaznaczyłem czternaście spółek, które tak naprawdę popadły w konsolidację i zbyt dużo swoim inwestorom nie dały. Czy to zarobić, czy to nie wygenerowały zbyt dużej straty. Z bardziej znanych spółek, które można powiedzieć zachowały się dosyć stabilnie, o tak to nazwijmy, to na przykład Creepy Jar, Archicom, Vistula, Bosch, A B P L czy Stalprodukt. Tak więc nawet Action czy Synectic możemy do tego również grona zaliczyć. Jeżeli chodzi o to, co ciekawego działo się pod kątem spadków, no to popatrzmy, jak to wyglądało z tej perspektywy, bo jak widzimy, dwucyfrowych oberwań na S W I G osiemdziesiąt również nie brakowało. Zresztą sami doskonale wiemy, jak wygląda przecież indeks, jak wygląda wykres tego indeksu. Najmocniej oberwał Shoper. Shoper, który, jak widzimy, nie okazał się tutaj jakąś gwiazdą na G P W po swoim debiucie, wręcz przeciwnie. Tutaj mamy dosyć mocny spadek, sześćdziesiąt trzy procent, ale na pewno jest to bardzo ciekawa spółka pod kątem obserwacji, którą w mojej opinii trzeba mieć po prostu na radarze, być może kiedyś przyjdzie na nią czas. Molecule, też ciekawa spółka, sześćdziesiąt jeden procent, Celepharma pięćdziesiąt sześć procent, Astarta, to wiemy skąd te spadki, pięćdziesiąt jeden procent, I'm Company pięćdziesiąt jeden procent. Również z tych mocnych zejść, bardziej znane spółki, no to wiadomo, chyba Forte, Oponeo nikomu przedstawiać nie trzeba, Cool Energy nikomu przedstawiać nie trzeba, Bank, B N P, M L System, też spółka z O Z E nikomu przedstawiać nie trzeba, czy na przykład Amica. Co tu jeszcze ciekawego mamy, co warte jest uwagi, Playway oczywiście, czy też Wielton, Enter, czy na przykład, co tu jeszcze mamy ciekawego z takich spółek, które warto mieć na radarze. Myślę, że można mieć jeszcze na radarze oczywiście spółki z grupy Asseco, wszystkie łącznie. Rainbow również zachowuje się ciekawie, nawet miał ciekawe ostatnio odbicie, być może nawet udało mu się już zalać to, co tutaj obserwujemy. Jeżeli tak, to daj potwierdź to w komentarzu. I tak to wygląda z perspektywy oczywiście interwału rocznego, jeżeli chodzi o małe spółki. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o największe wzrosty w interwale dwuletnim, no to tu tych spółek już było więcej, bo aż trzynaście dało stopę wzrostu powyżej stu procent. Tak więc jak widzimy, tutaj mamy kilka spółek, które cieszyły się potężnymi wzrostami w przeciągu ostatnich dwóch lat. No ale wiadomo, że również warto zerknąć sobie na maksymalne spadki. Tutaj już troszkę nam się przetestowała ta lista i Molecule zleciało siedemdziesiąt jeden procent, czy Celpharma sześćdziesiąt Tak więc jak widzimy, jest z czego wybrać. Warto sobie takie zestawienia w mojej opinii robić. Może nie interesują nas aż tak duża grupa spółek, ale na przykład sektorowo, czy też ewentualnie spółki, które spełniają nasze kryteria, warto sobie wrzucać w takie zestawienia, tak żeby sobie zobrazować nawet zmienność, jaka panuje na tych spółkach na przestrzeni danego interwału czasu, który nas akurat tutaj najmocniej interesuje, bo jak widzimy, potrafi to zmienić optykę postrzegania spółek przez pryzmat nie tylko stopy, która jest generowana na przestrzeni tych miesięcy, ale również na przykład tego, jak ona będzie się zachowywać i jak się zachowywała w ostatnich miesiącach i co ciekawego ewentualnie może wydarzyć się w przyszłości. Tak jak zachęcam często do tego, żeby tą ramę czasu sobie wydłużyć, obserwując wykresy danych spółek, z racji tego, że to też potrafi zmienić optykę postrzegania wykresu na dłuższą metę i niejednokrotnie jest tak, że w krótkim, szybkim interwale czasu spółka się prezentuje zupełnie inaczej, podejmowalibyśmy zupełnie odmienne decyzje, a zupełnie inaczej prezentuje się w momencie, kiedy postrzegamy spółkę przez pryzmat dłużej, długiej ramy czasu i warto również do tego się odnieść, odpowiednio oczywiście modyfikując takie podejście pod swoją indywidualną już strategię, jak ja to mówię, co inwestor to podejście, tak więc tutaj śmiało można w ten sposób do tego podejść i warto z tego skorzystać, bo być może nasza taktyka obejmuje zupełnie inną ramę czasu niż na przykład jeden dzień, tydzień. Interesuje nas typowo średnioterminowe bądź też długoterminowe inwestowanie w rynek akcyjny, a wtedy wiadomo, że zupełnie inne podejście powinno nami kierować. Ja pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Zapraszam również do tego, aby pozostawić w komentarzu hashtag M W I G czterdzieści bądź też S W I G osiemdziesiąt, żeby wiedział, że materiał był również tutaj przez Ciebie doceniony i oczywiście zapraszam już na nasze kolejne spotkanie, w którym zajmę się już jakimiś kolejnymi doniesieniami płynącymi z rynku bądź jakimiś poszczególnymi spółkami. Być może coś na szybką wrzutkę również przygotuję, jeżeli czasu wystarczy, możesz swoje propozycje również podrzucać w komentarzu. Jak zdobędą one oczywiście wystarczającą ilość lajków, to na pewno gdzieś w przyszłości taką spółkę również będę rozważał. Trzymam kciuki, hej!